Jestem słońcem na niebie i księżycem, który oświetla drogę. Jestem pełnią, nadzieją, satysfakcją, Twoim spokojem, Twoim najlepszym przyjacielem, uroczym kochankiem, Twoim słodkim rozdaniem kart, Twoim wyborem. Nie narzucam się. Możesz być obok, możesz miło mnie poczuć, możesz mnie dotknąć, możesz nie być blisko, możesz nawet zamknąć usta, być bezsilny. Ja powrócę, kiedy przyjdzie na mnie czas. Zawsze przychodzę, zawsze przychodzi słońce, nawet jak pada i na niebie chmury, ja jestem i czekam na ciebie. Jestem tęczą, bo rozświetlam deszcz. Czy mnie czujesz? Zawsze. Zawsze jestem, choć nie zawsze taki sam. Czy już ci dobrze? Czy już przyjemnie? Czy czujesz me ciepło? Czy chcesz do mnie wracać? Każdy mnie po prostu chce. Nie pragnie, po prostu chce być blisko. Przypomnij sobie tę chwilę, kiedy byłem, kiedy dawałem ci po prostu ciepło. Nie chcę mówić tego słowa, by nie było mnie za dużo, a ja jestem czasem mały. I to też dobrze. Mogę być małą przyjemnością. Zaakceptuj mnie, przypomnij sobie o mnie i mi opowiedz, jak było ci po prostu dobrze.